Witam Was serdecznie na kanale. Dzisiaj taki odcineczek troszeczkę inny. Dużo z Was osób pisało, ile płacimy za domek, jak wygląda okolica. Także dzisiaj to przybliżę. Miejscowość Kretowiny, Półwysep Kretowiński. Ja wynajmuję tą jedną połówkę tego domku. To jest jednego właściciela cały domek. Z tego, co się dowiedziałem, to posiada tutaj chyba z 3 czy 4 różne domki. Do dyspozycji mamy tutaj rowerki, jest jakaś tam łódka, jeszcze jedna łódka jest tam w garażu, prawdopodobnie też do korzystania. Pomost całkiem spory, można sobie tutaj poleżeć, poopalać się, a nawet jeśli ktoś ma pozwolenie wykupione, to można i tutaj sobie rybki połowić, nie ma tu żadnego tu problemu. Tutaj domki znajdują się nad samym jeziorem. W większości są na nich numery telefonów, na które można zadzwonić. I wszystkie praktycznie tutaj domki mają swoje prywatne pomosty, gdzie tu ludzie łowią rybki, siedzą, opalają, brzeg jest płytki, niektórzy tutaj się kąpią. Ale powiem Wam, że okolica jest naprawdę bardzo ładna. Tutaj mamy, po drugiej stronie jest wyspa, którą już przepłynęliśmy dookoła rowerkiem wodnym. Przejdźmy co do cen. Za ten domek, który ja wynajmuję, płacę 500 zł za dobę. Mamy tutaj dwa piętra. Myślę, że spokojnie 6-7 osób mogłoby tutaj nocować. Na dole jest jedno rozkładane łóżko, na górze są dwa pokoiki, plus na korytarzu są też dwa łóżka. Także myślę, że to nie są duże pieniądze. Kuchnia jest kompletna. Mamy wszystkie tam akcesoria do robienia jedzenia. Łazieneczka, prysznic. Na dole w garażu tylko trzeba włączyć boiler, żeby mieć ciepłą wodę. Jedna jaka jedyna wada dla tych, którzy lubią siedzieć w internecie, się dłubać. Niestety tutaj nie ma Wi-Fi. Myślę, że to nie będzie dla poniektórych problem, bo jednak przyjeżdżamy tutaj na wakacje, na urlop, odpocząć, ale jest za to telewizor, gdzie można poglądać telewizję naziemną. Za domkiem jest ulica, jest kawałek lasu, można się tam też przejść na spacer. Do całego centrum zamieszania, tam gdzie można zjeść, gdzie jest sklep, jest około 10-15 minut spacerkiem. Ale już jakbyście chcieli zrobić większe zakupy typu Biedronka, Lidl, 8 km w kierunku miejscowości Morąg i wszystko można sobie tutaj przywieźć i cieszyć się ciszą i spokojem, która tutaj tu panuje, którą ja naprawdę doceniam, bo tak niestety lubię. Jest tutaj również miejsce wyznaczone na ognisko. Mamy tutaj dodatkowo do dyspozycji dwa grille, lecz węgiel chyba trzeba mieć swój, <laughs> bo tutaj takiego nie znalazłem.
Ale nie jest źle, bardzo mi się tutaj podoba. Jestem tutaj pierwszy raz, ogólnie pierwszy raz przyjechałem na urlop na Warmię. 120 km stąd jest do Krynicy Morskiej. A jeżeli już jesteś pierwszy raz na moim kanale i chciałbyś się dowiedzieć, czy coś tutaj można zjeść w okolicy, tak, jest zagłębie jedzeniowe, musisz się cofnąć film wstecz lub dwa. Tam testowaliśmy tutejsze bary, punkty gastronomiczne, można sobie coś tam przekąsić. No nie jest aż tak smacznie, ale są miejsca, gdzie można zjeść. Ale jeszcze tam zajrzymy i przetestujemy pozostałe punkty i dokładnie zrobimy może taką listę, czy warto i gdzie i za ile i ile to będzie kosztowało. Artykuły w sklepie typu podstawowe, jak papier toaletowy jest kupiony. Cena jak z bajki za chleb, jedyne 7 zł tutaj zapłacicie.
Najtańszy chleb.
Najtańszy chleb, tak. Tutaj jeszcze Paweł zwrócił uwagę na alkohole. To około.
Takie mocniejsze, alkohol średnio 30% droższy, nawet potrafi być więcej. W stosunku do marketów przynajmniej.
Dlatego warto się wybrać te 8 km, pojechać na większe zakupy do typu Lidla, czy tam Biedronki, czy tam jeszcze jakiegoś tam innego sklepu w miejscowości Mrągow. Jak już byście chcieli przyjechać do tego obiektu, polecałbym Wam zabrać ręczniki, bo tutaj takich tutaj nie ma. Akceptowane są zwierzęta z pieskiem, bez problemu można. Tak jak widać, jest zagrodzone, piesek nie ucieknie. Tutaj też można na obiekcie go puścić bez problemu. Dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie to miejsce, jak cenowo, czy to jest drogo, 500 zł za taki domek wynajem. Owszem, nie wiem, w jakich cenach są pozostałe domki. Proponowałbym wejść w internet, wpisać Kretowiny domki i tam dużo Wam wyskoczy informacji na ten temat. Jeżeli czegoś nie powiedziałem, jeżeli o czymś zapomniałem, zostaw dla mnie komentarz, a odpowiem na dane pytanie. I to by było tyle w tym dzisiejszym, jakże takim krótkim filmiku wyjaśniającym co, ile, gdzie i czy fajnie. <laughs>